Dobra, działa? Dobra, leci, nagrywa się, jest ok. W tym filmie sobie porozmawiamy o tym, jak zjednać sobie ludzi i przyjaciół. Jest taka fajna książka Carla Devel, zapomniałam nazwiska, ale znana dosyć w rozwoju osobistym. Bardzo ciekawa książka, w ogóle polecam ją. Słuchałam zarówno audiobooka, jak i też czytałam książkę. Książki nie mam, ale słuchałam audiobooka akurat. <laughs> Po kilka razy. Ale jakby moje sposoby może opowiem w tym filmie o moich sposobach. Po pierwsze, być życzliwym do innych ludzi, otwartym. Odwaga też jest ważna. Ludzie lubią ludzi odważnych. Takich, którzy idą po swoje. A ja się do takich zaliczam. Oczywiście nie po trupach. Chciałam zaznaczyć, nie po trupach. Jeżeli ktoś do ciebie coś mówi, zwierza ci się lub po prostu o czymś opowiada, to po prostu ja wcześniej miałam coś takiego, jak typowa gaduła, że po prostu przerywałam. Za sprawą przyjaciółki pomogła mi się tego wyzbyć. To znaczy nakreśliła mi, powiedziała mi, że po prostu warto było nad tym popracować. Pewne, że to uświadomiła mi, o. Czyli po prostu, czyli tak, nie przerywać, jak ktoś ci coś opowiada, nie wchodzić mu w zdanie, czyli po prostu sprawić tak, żeby on się czuł komfortowo w twoim towarzystwie, żeby się czuł wysłuchany, żeby się czuł zrozumiany, żeby była taka miła atmosfera życzliwości, troski i tak dalej. Co jeszcze? Co jeszcze? Właśnie myślę, ale to są takie według mnie trzy kluczowe, najważniejsze zasady. O, jeszcze mi się przypomniało. Przede wszystkim ja to też zauważyłam, to też stosuję właśnie w relacjach z ludźmi, bo w ogóle ja łatwo nawiązuję kontakty. Zresztą tak też zostałam wychowana, żeby być otwartym, żeby się nie zamykać na ludzi, żeby nie być taką, wiecie, przy maminy spódnicy, po prostu taką, jak to moja mamusia mówi, żeby nie być taką ciapą przytrzymaną. <laughs> No. Więc po prostu interesować się ludźmi, czyli ja to stosuję. Czyli po prostu jak kogoś poznaję, to nie wiem, podchodzę do danej osoby, zagaduję ją, pytam się o jej, jakby, jakie ma pasje, nie wiem, przykład. Widzę jakąś osobę, nie wiem, sadzi kwiatki przed blokiem, to podchodzę do niej i się pytam, o, a co tutaj sadzisz? Widzę, że lubisz kwiaty, czy to jest twoja pasja? I wiecie, i gadka się dalej toczy, toczy.
No i zauważyłam, że po pewnym czasie ta osoba odpowiada mi na pytania, tam mi opowiada, opowiada. No i koniec końców gadka schodzi na mój tor, w sensie jakby energia odbija się w moim kierunku od tej osoby. Czyli ta osoba zaczyna się pytać mnie, a czym ja się zajmuję i tak dalej. No i po prostu tak, wiecie, rozmowa się dalej toczy. Więc po prostu być ciekawym świata i ludzi. I to też było dla mnie ciekawe, że im bardziej ja byłam ciekawa danego człowieka, ale to tak mi się wydaje, że tak działa właśnie prawo wzajemności. Tym bardziej ta osoba dłużej ze mną rozmawiała, poświęciła mi czas, bo wydawałam się dla tej osoby ciekawa, tak? Bo skoro i po prostu też widać było takie moje zainteresowanie tą osobą, że i wtedy ta rozmowa nie jest taka sucha. Więc dobra. Dobra, czekajcie, przejdę sobie tutaj. Okej, więc tak. Podsumowując. Otwartość, życzliwość, odwaga, nieprzerywanie komuś, jak ktoś wam coś opowiada. I ostatnia rzecz, czyli bycie takim ciekawym drugiej osoby, zadawanie jej pytań. No, to w sumie tyle. Ja te sztuczki stosuję i naprawdę nie mam problemów z nawiązywaniem nowych znajomości i tak dalej. Codziennie kogoś nowego poznaję, czy to nawet jak pójdę do sklepu. Ja też zauważyłam, że ludzie mnie sami zaczepiają ogólnie, bo mi się wydaje, że jestem... Dzisiaj oglądałam taki filmik, że jak jesteś w wysokiej wibracji, to dzieci się zaczepiają, zwierzęta się czują w twoim towarzystwie swobodnie, bezpiecznie. Ludzie cię zaczepiają, ludzie się do ciebie uśmiechają. Ja w ogóle rzadko kiedy mam taką sytuację, że ktoś mnie tam obrazi, zwyzywa, nie wiem, krzywo się na mnie popatrzy. Bardzo rzadko mam takie sytuacje. A jeżeli widzę jakiegoś alkoholika w autobusie albo jakąś osobę, która wydaje mi się chora psychicznie, po prostu się od razu odcinam, idę jak najdalej, po prostu się odsuwam. Ale zauważyłam, że często mnie ludzie zaczepiają. Na przykład jak na początku czerwca ze znajomymi byłyśmy na rynku w Krakowie, to tak, zaczepiło mnie jakichś młodych, trzech Niemców, chcieli sobie fotkę ze mną zrobić. <laughs> Zgodziłam się, bo to nie było nic zobowiązującego. Zwykła fotka, nie doszukując się tutaj żadnych podtekstów seksualnych, pedofilii, molestowania i tak dalej. Nie, nie, nie. Byli sympatyczni, śmieszni. Wyczułam od jednego, że jest pod wpływem alkoholu, ale to było zanim się zgodziłam na zdjęcie, tego nie wiedziałam. No i co jeszcze?
Później chodziłyśmy sobie po rynku i zaczepiła mnie, znaczy nie, to nie było na rynku, sorry, to było na, nie, wiem, to było na Wawelu. I po prostu taka babka, nic, ja w ogóle nawet nie wiem, skąd ona się pojawiła. Ni stąd, ni zowąd podchodzi do mnie i pyta się mnie coś takiego, czy ja bym im mogła zrobić im zdjęć, bo one przyjechały do Krakowa pierwszy raz i tak dalej, coś tam, coś tam. No i wiecie, ja tak zaczęłam tam coś dopytywać, no i gadka się zaczęła. No i w sumie gadałyśmy tak z 10 minut, no nie? Ja mówię, a to ja bym nacykała tak z 10 fot, bo często jest tak, że z 10 fotek jedna jest najlepsza, nie? A tak, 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 no racja, racja, racja. No i tam pogadałyśmy chwilę i bardzo, bardzo sympatycznie, nie? No. <laughs> Także, no, myślę, że wszystko już powiedziałam w tym filmie. Wow, już 7 minut gadam. No nieźle. No to już zdecydowanie za długo. Dobra, ja kończę, bo mnie już ręka boli. I co? Jedziemy do domku. Pa, pa!